Zadanie 23 za 1 punkt z egzaminu gimnazjalnego 2004. Na lekcji jazdy konnej dzieci dosiadały konia prowadzonego po okręgu na napiętej uwięzi o długości 5 metrów. Jaką drogę pokonał koń, jeżeli łącznie przebył 40 okrążeń? Wynik zaokrąglij do 0,1 km. Wykonajmy symboliczny rysunek. Mamy koło, po którym wędrował koń. Uwięź ma 5 metrów, czyli przyjmujemy, że promień naszego okręgu, naszego koła jest równa 5 metrów. Koń chodzi po okręgu. Aby obliczyć, jaką drogę pokonuje w ciągu jednego okrążenia, należy po prostu skorzystać ze wzoru na długość okręgu L równa się 2πr. 2 i pi przepisujemy, a w miejsce r wstawiamy 5 metrów. 5 razy 2 to 10 pi. Aby obliczyć przybliżoną wartość, należy wstawić w miejsce literki pi 3,14. Zatem 10 przepisujemy, a tutaj wstawiliśmy 3,14. Wymnażamy przez 10, przecinek przesuwa się o jedno miejsce w prawą stronę i otrzymujemy, że w ciągu jednego okrążenia koń pokonał 31,4 metra. Wiemy, że takich okrążeń było 40, więc należy tę oto wartość pomnożyć przez 40. Wymnażamy pisemnie i otrzymujemy 1256 metrów. Jest to całkowita droga, jaką pokonał koń. Nasze wyniki są podane w kilometrach, więc przecinek przesuwamy o 3 miejsca w lewą stronę i otrzymujemy wynik w kilometrach. Teraz trzeba tę wartość zapisać, zaokrąglając ją do 0,1 kilometra. Czyli zaokrąglamy naszą liczbę do pierwszego miejsca po przecinku. Na kolejnym miejscu stoi piątka, a wiemy, że jeżeli stoi piątka, szóstka, siódemka, ósemka albo dziewiątka, to cyfra się zwiększa. Zatem dwójka się zwiększa na trójkę i otrzymujemy 1,3 km. Jest to zaokrąglona wartość do 0,1 km. Zatem wybieramy odpowiedź A.